On my way, on my way, on my way, ooh, ooh. On my way, on my way, on my way, ooh, ooh.
Witamy z miejsca, gdzie zaczyna się wiślana trasa rowerowa. Tutaj moc atrakcji specjalnie dla rowerzystów przygotowanych. A jesteśmy?
A jesteśmy w Wiśle, Perła Beskidów, przepiękne tereny, pogoda rewelacyjna, więc wszystko się nam pięknie składa.
A ja jestem dzisiaj przygotowany.
No właśnie zdążyłam zauważyć, Łukasz, e, nie podoba mi się to, jest to totalnie niesprawiedliwe.
E, jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz. Ostatnio ty, dzisiaj ja. Zaczynamy.
Dobra, dobra, zobaczymy, jak to wszystko będzie, ale ja proponuję, żebyśmy najpierw, zanim dojedziemy do naszego celu, przejechali sobie może przez centrum Wisły. Dawno tutaj nie byłam.
Ja chętnie zobaczę.
Okej, no to...
W drogę.
It's all happening now. We finally made it here somehow. We'll play the music and we'll turn it up real loud. It's happening now. It's happening now. It's happening now.
No.
Przyjechaliśmy właśnie ścieżką rowerową z Wisły Czarne do centrum. Powiem Wam, infrastruktura rowerowa jest naprawdę wspaniała. Oprócz tego możecie tam znaleźć stację do obsługi rowerów, w razie czego możecie sobie naprawić. Nina, jak Ci się podobała trasa?
Ja jestem zachwycona w ogóle po raz pierwszy na rowerze <laughs> tutaj, także rewelacja, widoki przepiękne, no i ta jazda, ale właśnie, widoki przepiękne, Tadeusz, cześć!
O, cześć!
O, dzień dobry, witam. Wy na rowerach?
<laughs> Ojej, no tak, wyobraź sobie, ja po raz pierwszy, Łukasz to wiesz, wie co robi, tak, on tutaj już jeździ, zna doskonale te trasy, ale fajnie, że cię widzimy, no bo <laughs> jakby nie było, jesteś najbardziej kompetentną osobą, która by nam powiedziała, co my możemy tutaj zobaczyć, gdzie możemy się wybrać dla turystów takich, wiesz, na dwóch kołach.
Ja już tu byłem ostatnio. <laughs>
Dla rowerowych. No jeśli jesteście na rowerach, to naprawdę idealnie trafiliście, bo no, ten potencjał Wisły, ta przestrzeń tam, gdzie można jeździć, nie tylko ścieżkami rowerowymi, ale te wszystkie drogi leśne, których tutaj no, są naprawdę setki kilometrów.
Aha.
Kiedyś próbowaliśmy policzyć, ile tych tras jest i to gdzieś do trzystu kilometrów dochodziło różnych możliwości połączeń.
Przejechałeś?
E, nie, trzysta nie. Ostatnio pięćdziesiąt.
Jeszcze.
Koniecznie musicie się wybrać i jeszcze pewnie nie raz, żeby to wszystko objechać, zwłaszcza przy tej pogodzie dzisiejszej.
Pewnie tak, dla rowerzystów no to już wiemy, że tras jest bardzo dużo, a jakby wiesz, jakiś spacerek taki?
No to to jest sto pięćdziesiąt kilometrów szlaków turystycznych i to jest idealna rzecz właśnie też przy tej pogodzie, wiosna, lato, jesień, kiedykolwiek byście chcieli, czy na wschody słońca, czy na zachody, potężny potencjał.
Okej. No właśnie, bo tak Wisła często kojarzy się przede wszystkim z zimą, no bo wiemy, że zima, stoki, nie brakuje ich tutaj. Natomiast Wisła na każdą porę roku wydaje mi się, że jest naprawdę idealna, prawda?
E, tak, myślę, a to, bo tak Nina bardziej rekreacyjnie, a powiedz mi, jakbym chciał tak troszkę poszaleć na rowerze, to co polecasz?
No jeśli jesteś na tyle wprawiony i odważny, to są też trasy zjazdowe w samisieńkim centrum na dachu Wisły. Tutaj można się wybrać na Skolnity i tam poczujesz pr- prawdziwą adrenalinę na zjazdach rowerowych.
To ja myślę, że dzisiaj to wypróbujemy na pewno.
A ja coś czuję, że nie mam wyjścia, <laughs> jadę z tobą. Dam radę?
Koniecznie musicie pojechać razem. Oczywiście, że dasz radę.
Okej.
Trasy dostosowane do każdego.
Super, dziękujemy Ci bardzo. Fajnie Cię było spotkać w ogóle.
Dzięki wielkie.
Powodzenia!
To jest,
Trzymam, trzymam kciuki, żeby wszystko poszło dobrze.
to jest właśnie Wisła. Pięknie tutaj macie naprawdę.
No i do zobaczenia znowu.
Dzięki wielkie, do zobaczenia, hej.
Dzięki wielkie, do zobaczenia, jedziemy. <laughs>
Dojechaliśmy do Bike Parku Skolnity. Cześć Karolina.
Cześć, cześć.
Widzę, macie tu naprawdę fajne trasy. Widzę czerwoną, zieloną, niebieską, która dla kogo? Powiedz nam.
Zdecydowanie dla każdego. Myślę, że Nina na początek przede wszystkim na pewno podmienimy rower na coś bardziej zaawansowanego, bo zależy nam, żebyś wróciła cała do domu.
Okej, dobra.
Więc zaczniesz od zielonej, być może z pomocą instruktora, zobaczymy, jak sobie poradzisz. No a ciebie tutaj troszeczkę zmęczymy, myślę. Czerwona?
Myślę, że czerwona strzała będzie.
Oczywiście, że czerwona strzała, no proszę cię, to jest profesjonalista, on
No, jak najbardziej.
Próbujemy.
tu jeździ.
Dokładnie, ale żeby nie było tak łatwo, to losujemy też dla Was zadania. Bo chcemy, żebyście troszeczkę, żebyście troszeczkę, troszeczkę się u nas pobawili.
Wiedzia- wiedziałam. To tak zawsze jest, jest Karolina, czyli coś się musi dziać i ja mam wybierać pierwsza?
Panie.
Wybieraj.
Okej, dobra, dobra, biorę.
Co stało dla Ciebie?
Dzięki. Wyzwanie, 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 uwaga. Czytam pierwsza, czy ty?
Czytaj, czytaj.
Panie przodem.
<laughs> Okej. Zadanie do wykonania. Odnaleźć drogę na górną stację Skolnity oraz odkryć smaki regionalnej kuchni. Bardzo dziękuję. I teraz mam trasę numer jeden. Wisła, górna stacja Skolnity, wymarzony plac zabaw. Bardzo Ci dziękuję za to, bardzo mi się to podoba.
Bardzo dobrze.
Tak, atrakcje na placu zabaw, e, aleja rzeźb, brzmi tajemniczo. No i karczma, wchodzę w to.
A, to, to, to ja mam inne zadania, zobacz.
Okej.
Odnaleźć drogę na górną stację Skolnity oraz odkryć smaki regionalnej kuchni, czyli coś dla mnie typowo, i przejechać trasę. Trasa Wisła, górna stacja Skolnity, Zagro-, zagroda ze zwierzętami, nakarmić alpakę, bo to może być ciekawe.
Zazdroszczę ci!
<laughs> I Aleja Rzeźb, odnaleźć rzeźbę zbója i karczma.
Czekaj, czekaj, przebytą trasę udokumentować zdjęciami.
E, dobra, ja sobie pomogę. Ja sobie pomogę.
Ja też mam.
Czyli co, nakarmimy was i trochę zmęczymy. Może
Ale
Jesteś, jestem za.
być?
to jest idealny plan w ogóle.
Dokładnie.
Nie wyobrażam, nie wyobrażam sobie innego. No to dobra, Łukasz. E...
Nina po rowerek zdecydowanie.
No ale niech już jedzie, nie no.
I na kolej, a, a Łukasz trochę ma do przejechania, więc jednak już ruszaj.
Dobra. To ja uciekam, a wy się bawcie. O, szybko!
To my idziemy.
My idziemy.
Na razie, hej!
Powodzenia, powodzenia! Cześć!
Cześć, witam Cię.
Cześć, słuchaj, słyszałam, że masz coś dla mnie i tak jak patrzę, to chyba jest moja maszyna.
Dokładnie tak, to jest rower przygotowany dla Ciebie, bo słyszałam, że wybierasz się pierwszy raz na nasze ścieżki.
Mhm. Lekko jestem zestresowana. Tak, tutaj u Was to będzie mój pierwszy raz. Wiesz, ja nie jestem wytrawnym rowerzystą, szczególnie jeśli chodzi o jazdę po górach, więc no, ten stresik się pojawił.
Myślę, że bez obaw, ścieżki są dostosowane do różnego poziomu trudności i dla osób początkujących, i dla zaawansowanych, więc na pewno znajdziesz coś dla siebie. Zawsze na początek możesz skorzystać z lekcji z instruktorem, który pomoże Ci pierwszy raz, pokaże, jak przejechać w bezpieczny sposób.
Mhm. To jest fajna sprawa. Widzisz, jest szansa, że skorzystam z takiej pomocy. Zawsze, tak, i zawsze wiesz, bezpiecznie, jak ktoś pokaże, jak trzeba zjeżdżać, bo jednak ta jazda różni się troszkę od tej, którą na co dzień uprawiamy, tak.
Zawsze, zawsze zachęcamy do tego. Troszkę inaczej, tak, dokładnie.
Ale właśnie dlaczego wybrałaś dla mnie akurat ten rower?
Wybrałam z dwóch powodów. Przede wszystkim rozmiar odpowiedni dla Ciebie, a drugi to jest pełne zawieszenie, czyli rower tak zwany full suspension, który ma amortyzator z przodu i amortyzator z tyłu, który zwiększa komfort jazdy, lepiej pracuje na ścieżkach i zwiększa też bezpieczeństwo.
Mhm. Mhm. Okej, rower jest raczej ciężki czy lżejszy?
Jest troszkę cięższy od tradycyjnego takiego roweru hardstyle'a, natomiast nie jest to jakaś waga bardzo duża, na spokojnie go opanujesz.
Mhm. Super, wygląda naprawdę porządnie. Frajdy troszkę więcej będę miała z jazdy.
Na pewno dużo więcej.
O, i o to chodzi. Dobra, kwestia bezpieczeństwa. Raz, że rower już bezpieczniej, ale kasku nie mam. O, ochraniacze jeszcze, no tak.
Ochraniacze, kask. Dokładnie. To już mam dla Ciebie coś.
Masz dla mnie coś? Super. Na pewno będę czuła się bezpieczniej. Kask, ochraniacze, w zasadzie nie tylko w górach. Fajnie, żebyśmy mieli. O i pięknie, mamy.
Mam dla Ciebie kask rowerowy.
Z daleka będę widoczna.
Będziesz widoczna.
Pomarańcz. Super.
Ochraniacze na kolana
Mhm. Łap. Mamy?
i ochraniacze na łokcie.
Pomożesz mi je założyć?
Jasne.
Świetnie, dzięki wielkie.
Nie ma problemu.
Dobra, no to w takim razie ja zakładam. Łukasz już pojechał, więc wiesz, ja się muszę spieszyć, bo go dogonić, no pewnie.
Trzeba go gonić. No dobrze, to ubieramy się i wypuszczam Cię na trasę.
Dobra. Mhm. O, dzięki. Mam wszystko.
Myślę, że pierwszy punkt mojego wyzwania właśnie odnalazłam. Jestem na samym szczycie. No i to jest fantastyczne, że to jest miejsce tak naprawdę dla rodzin. Dla tych, którzy zajawieni są na rowery, a tych jest tutaj bardzo dużo, no to można przyjechać, wyjeżdżamy sobie koleją, mamy rower, no i potem zjeżdżamy, bawimy się. Ale jeśli ktoś ma dzieci, które jeszcze są na przykład za malutkie albo się boją, no to tutaj jest dla nich prawdziwy raj. Plac zabaw z prawdziwego zdarzenia, także wszyscy mogą się bawić, zarówno ci nieco starsi, jak i ci młodsi. Ja tutaj obserwuję, no dzieciaki naprawdę wykorzystują to wszystko, co dla nich jest przygotowane. Super, a ja jadę dalej szukać kolejnych wyzwań.
Cześć!
No cześć, dojechałeś, już się martwiłam.
Biegnę, ja, ja też, wiesz, bo tutaj wcale nie jest tak łatwo podjechać, ale mam za zadanie odnaleźć alpakę.
Nakarmić alpaki.
Tak, i zaprzyjaźnić się. Powiedz mi, jak one się nazywają?
Kenzo i Lewis. Czarny Lewis.
Lewis i Kenzo, tak?
Tak, tak, tak. Dwóch panów.
Z którym łatwiej będzie?
E, myślę, że jak zobaczą jabłuszka, to oba będą chętni do współpracy.
Dobra.
Tylko musisz jakoś...
Czyli karmimy jabłuszkami, tak?
Tak, tak, tak. Na rękę, powolutku.
Skąd one się tu wzięły? Powiedz, skąd one tu przybyły do nas?
Wiesz co, no już parę lat je tutaj mamy. Stwierdziliśmy, że jest to fajna całoroczna atrakcja. No bo alpaki oczywiście są też zimnolubne, więc nie ma, nie ma w ogóle powodu, żeby w zimie miały opuszczać zagrodę. One mają futro, futro bardzo cie, ciepłe, na lato oczywiście je też przycinamy, trochę strzyżemy, żeby się nie ugotowały, no ale generalnie dzieci bardzo lubią, dorośli, mają mądre, fajne spojrzenia, są takimi naprawdę zwierzakami bardzo, bardzo fajnymi.
Chodź, zobacz, co ja mam.
Oho, no, już jest twój.
Cześć. Cześć.
<laughs>
Cześć. Chcesz jeszcze jabłka?
O, zdecydowanie.
Zdecydowanie masz.
W małych kawałeczkach, bo oczywiście ich szyje są dosyć wąskie, więc też zawsze musimy im drobno po, pokroić.
Fajny jesteś. Okej, zaczekaj, zaczekaj. Fajny. No i udało mi się zaprzyjaźnić z alpaką.
Lewis się chyba nie załapie. Lewis, co ty na to?
Lewis, zaczekaj, kolega też, dobra?
Może jabłuszko? Halo?
A, nie puścisz mnie.
Jabłuszko?
<laughs>
Idź po jabłuszko.
No, całkiem miłe zwierzaki.
Kenzo je, a ty nic.
<laughs> Kenzo, a Lewis, chodź.
No wiesz co?
Chcesz? No, drugi, będziemy kolegami czy nie?
Elegancko.
Będziemy. O, on już mi je tutaj ten.
Je ci z rąk.
Myślisz, że udało mi się zaprzyjaźnić?
Myślę, że tak.
Czyli zadanie wykonane.
Tak.
Oddaję. Dzięki.
Dziękujemy, jedno karmienie mniej dzisiaj.
Do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia, cześć.
Cześć.
Dzień dobry. Mogę przeszkodzić?
A, dzień dobry, dzień dobry, witam.
<laughs> Co się tutaj dzieje?
Ach, y, mamy plener rzeźbiarski, szósty już na Skolnitym.
Wow. Ale fantastyczne miejsce.
I, i no, oczywiście aura też sprzyja. E, I robimy w tej chwili instalację, dwie instalacje właściwie, czyli w, robimy rower.
Aha. <laughs> Właśnie widzę, że w ogóle co tu się podziało.
<laughs> Ale taki flintstonowy, nie?
Ja chętnie bym wsiadła na ten rower, ale widzę, że jeszcze nie jest dokończony.
<laughs> Jeszcze nie, dopiero będzie jutro skończony.
Mówisz, że e, po raz szósty spotykacie się tutaj. Kto się spotyka?
Tak, tak.
Kto tutaj może rzeźbić?
E, no rzeź, rzeźbimy zawsze teamem, no, mamy team rzeźbiarski, takich przyjaciół. Najczęściej spotkamy się jeszcze też z, z rzeźbiarzami z Czech i ze Słowacji i tworzymy te wszystkie historie, które, które tutaj już widać.
Ale podziwiałam, wiesz, jechałam tutaj, naprawdę w ogóle.
Ale ty, a... <laughs>
A co to są za rzeźby? Co one przedstawiają? Jest jakiś temat przewodni?
No w, ty, w, tym ro, znaczy w tym roku akurat jest temat ro, ro, roweru, więc, więc, więc robimy ławeczkę w Ski and Bike Skolnity i robimy instalację takiego <laughs> właśnie nietuzinkowego roweru.
Każdy...
No to będzie, myślę, że największy rower w Polsce.
Czy to jest w ogóle hit? Ale powiedz mi, jak długo się e, rzeźbi taki rower, bo to wiesz, to nie jest prosta sprawa, no właśnie.
No zaczęliśmy, zaczęliśmy wczoraj, a skończymy jutro.
E, to wy jesteście zdolni ludzie w ogóle, to ja nie mam pytań. Ale dobra, okej, rower jedno, a takie rzeźby to troszkę więcej czasu trzeba, czy nie?
<laughs> Trzy dni.
Nie.
Tak. <laughs> Naprawdę.
Naprawdę tylko trzy dni?
Tak.
Ale jedna osoba nie, więc...
Jedna osoba tak. Jedna osoba, yy,
Ja nie wiem, jak wy to robicie, ale totalny szacunek naprawdę za to.
wiesz, lata praktyki, nie?
A, no właśnie, no właśnie.
No, jednak wiesz.
Ale przyjechać sobie podziwiać można, bo te rzeźby stoją sobie, tak?
Oczywiście tak, rzeźby stoją, to są różne tematy, bo były różne tematy, były zwierzęta, yy, byli zbójnicy, jest też temat yy, w, yy, Władcy Pierścieni, yy, gdzie tutaj mamy też historię z zeszłego roku, Trolle, Gandalf yy, i Krasnoludy i tak dalej.
Ale wy jesteście absolutnie szaleni. Jak ktoś wam te tematy podrzuca, czy to jest wasza wyobraźnia?
Nie no, zawsze, zawsze to wymyślamy teamem, nie? Jak gdyby razem z, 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 tutaj z Januszem Tyszkowskim wszystko to ogarniamy, wymyślamy temat i robimy to, co trzeba. Nie?
Nie, to jest naprawdę coś, co podziwiam i <laughs> naprawdę nie mogę się napatrzeć. No to wiesz, no, ja nie zobaczę dzisiaj, no właśnie.
Dopiero, dopiero będzie, jak będzie efekt końcowy, na pewno będziesz mieć okazję zobaczyć.
No to przyjadę.
No, koniecznie, koniecznie.
To jest kolejna w ogóle rzecz, którą będę musiała tutaj zobaczyć, a to oznacza, że będę musiała jeszcze przyjechać, a to oznacza, że ja po prostu chcę tu przyjeżdżać.
Tak, ale tutaj warto przyjechać, nie?
Fajnie, ale to chyba przyjemnie się tak pracuje tutaj na szczycie, prawda?
Przyjemnie, aczkolwiek jak tak przygrzeje słoneczko, <laughs> chociaż my lubimy się doładować witaminą D.
Właśnie, właśnie. A dużo takich przeszkadzających jak ja tutaj się pojawia, co dopytują, można podejść?
No, przy... Tak, oczywiście, nie, nie, my już to mamy jak gdyby wpisane w, w, w nasz rytm pracy, że rzeźbimy, ktoś przychodzi, rozmawia, a my dalej rzeźbimy, nie, i tak dalej. To, to jest jak gdyby nat, na, na, naturalne, nie?
Dobra, ja nawet nie próbuję, ale słuchaj, skoro mówisz, że nie ma problemu, że ktoś przeszkadza, możemy sobie zrobić fotę?
Oczywiście, selfie?
Super, to robimy zdjęcie, nie no wiesz, selfie, ale tak, żeby, żeby się udało z rowerem, dobra?
<laughs> Zawsze, nie?
Coś tam podrzucimy, okej, chodź, chodź, chodź.
Okej, to musimy iść tutaj.
Dobra, znaczy wiesz co, tutaj dobrze widać.
Okej?
Chodź, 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 robimy zdjęcie. Uśmiech. Dobra, ja mam w takim razie udokumentowane, porobię sobie trochę zdjęć jeszcze rzeźb.
Okej, okej.
I naprawdę absolutnie jestem pod ogromnym wrażeniem, jesteście niesamowici.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Super, dzięki wielkiej, miłej pracy w takim razie życzę.
Tak, tak, myślę, że dzisiaj, dzisiaj nam tutaj burza trochę jeszcze poprzeszkadza, ale damy radę, nie?
Słoneczko znowu, cudnie. Słuchaj, to jest tak dobra energia, że nic nie będzie przeszkadzać.
Wiesz, zawsze to możemy rozgonić, jak będzie trzeba, nie?
O właśnie, czyli rozganiamy. Słuchaj, dzięki wielkie raz jeszcze, działaj, no bo chcę to zobaczyć. Piąteczka, a czegoś nowego się nauczyłam.
Wiślańskie przywitanie. To jest wiślańskie przywitanie.
<laughs> Okej, to jeszcze raz, jeszcze raz wiślańskie przywitanie, tak i tak. Do zobaczenia, dzięki wielkie, idę porobić trochę zdjęć.
Ciao. Miłej, miłej, mi, miłej przejażdżki życzę.
Dzięki wielkie.
Ciao, ciao.
Kolejne zadanie to odnaleźć regionalne smaki. Dla Ciebie, Nina, zamówiłem pizzę z oscypkami i żurawiną, a ja mam żeberka barbecue.
No, powiem Ci, że wygląda całkiem nieźle, ale dojechaliśmy, to znaczy <laughs> Ty dojechałeś, bo ja sobie wyjechałam, także elegancko. Jak trasa?
E, powiem tak, no całkiem ciężko, aczkolwiek rower jak zwykle mi pomógł.
Proszę cię, elegancko. No dobrze, to co? Kosztujemy?
Tak, kosztujemy, koniecznie.
Kosztujemy, ale czekaj, Karolina idzie.
No cześć, jesteście w komplecie.
Cześć. No jesteśmy.
Jesteśmy, dojechaliśmy.
Rzeźby odnalezione,
Tak, odnalezione.
Wszystko odnalezione.
alpaki nakarmione, wszystko mamy.
A, nakarmione, tak.
To jeszcze ostatnie zadanie, zanim zjecie, zapoznajcie się, bo musicie nabrać siły.
Czyli to nie koniec.
Nie koniec.
Okej, dobra.
Dobra.
Musimy was trochę wymęczyć.
Dobrze. Czyli co?
Zjechać na dolną stację Skolnity. Jedną z tras do wyboru. Zielony zygzak, niebieska fala, czerwona strzała.
Zielona?
<laughs>
<laughs> Czyli mamy już.
Dobra, zobaczymy, jak wam pójdzie.
Okej.
Super, dzięki. No to a możemy się posilić?
Smacznego, smacznego, jedzcie.
Super, dzięki.
Dziękujemy. Oddaj.
Ja ci powiem szczerze, ja nie będę się tymi sztućcami tutaj posiłkować, ja biorę do łapy.
Hmm? Nie.
Z racji tego, że usłyszałam, że mogę tutaj skorzystać z porad profesjonalisty, jest i Przemek. Przemek, pomóż, bardzo cię proszę, bo ja tutaj z waszej trasy po raz pierwszy zjeżdżam.
Witam.
Oczywiście boję się, bo nie wiem, co mnie czeka. Po pierwsze są trzy trasy, którą wybrać. Jestem początkująca.
Na początek polecam zieloną zygzak.
I tak, ja zielona jestem, <laughs> jeśli o to chodzi, to zielona trasa.
Zobaczymy.
No dobra, okej, bierzemy zieloną trasę, to znaczy, że taka, że spokojnie dadzą radę osoby mhm, początkujące.
Tak, bardziej familijna dla wszystkich. Mhm. Każdy sobie poradzi.
Dobra, ja widziałam tutaj dzieciaki jeżdżą, w ogóle to jest mistrzostwo świata.
Mhm.
I dzieci nie boją się, bo to...
Niektóre, dzie nie, nie, niektóre dzieci sobie już fajnie latają, ale, ale tak, jak najbardziej.
Nie, nie każ mi latać jeszcze teraz, <laughs> bardzo cię proszę. Dobra, to o czym ja muszę pamiętać? Będziemy zjeżdżać, ja wiem, że pewnie będziesz kontrolował sytuację i bardzo cieszę się, że jesteś ze mną, ale powiedz mi, o czym muszę pamiętać, co jest takie najważniejsze.
Mam nadzieję.
Kiedy zjeżdżam, to co?
Przede wszystkim y, nie hamujemy jednym albo drugim hamulcem, hamujemy obydwoma naraz przede wszystkim.
Mhm.
Jeden hamulec trzymamy na klamce, ok, nie cała dłoń.
Mhm. Na klamce?
Tak, jeden, jeden palec i cały czas tak trzymamy, nie puszczamy tego, ok?
Dobra. Okej, dobra, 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 dobra.
Cały czas tu opieramy sobie e, palec na klamce, dokładnie.
Dobra. Czyli będę cały czas, będę cały czas trzymała, dobra. Mhm.
Jeśli chodzi o ustawienie korby, to korba ma być w tej pozycji, czyli poziomej, ok?
Aha. Na razie patrzę na ciebie, wiesz.
I, i docisk, docisk nóg tu na środek suportu, czyli nad siodełkiem, ok? Nie przenosimy ciężaru tyłu, nie przenosimy ciężaru ani do tyłu, ani do przodu.
Mhm.
Centralnie, lekko ugięte ręce, lekko ugięte nogi, a bardzo miękko, bardzo miękko.
Dobra. Tak na miękko troszkę, czy nie? Dobrze to rozumiem? Miękko, <laughs> to jest dobrze. Okej, dobrze. Czyli to jest najważniejsze, no ale jak już pojedziemy, jak się zdarzy jakaś chopka mi na tej zielonej, czy nie?
Będziemy musieć to na początku pompować, czyli wybierać rękoma i nogami.
Dobra. Mhm.
Wszystko zobaczymy w trakcie.
Dobra, musisz mi to pokazać, to na pewno, bo to będzie, to będzie pewnie dla mnie na początku czarna magia, aczkolwiek jak patrzę na te wszystkie osoby, które tutaj śmigają, wszyscy zaczynają, zaczynają od zielonej, prawda?
Zobaczymy w trakcie. Jak najbardziej, jak najbardziej.
Pocieszasz mnie, czy nie? Czy tak serio jest?
Nie, naprawdę, od zielonej pewnie.
Też zaczynałeś od zielonej? Yeah!
Wczoraj.
<laughs> Okej, to od razu czuję się bezpieczniej. Dobra, to co, próbujemy?
Tak, jak najbardziej, jedźmy.
O rany. Jedziesz pierwszy?
Ok.
Jedź.
Kilka przepedałowań, korba poziomo i miękko na rękach, na nogach. Pochylamy le lekko rower w stronę skrętu.
Okej. Okay. O, ty oszalałeś?
<laughs> Dawaj.
Zjechaliśmy na dół, czekamy na Ninę i właśnie zaraz do nas podjedzie. Mam nadzieję, że u niej wszystko w porządku.
No cześć.
Cześć i...
W porządku, oczywiście, że wszystko w porządku. <laughs> Trochę zmęczona, ale w ogóle fantastycznie.
Trasa?
Naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem, przede wszystkim pod wrażeniem samej siebie, że zjechałam.
Ja też jestem z ciebie dumny i <laughs> w ogóle, że się zdecydowałaś zjechać. Ale jak trasa, opowiedz trochę.
Wiesz co, fajnie, bardzo przyjemna i faktycznie jechałam tą zieloną. <laughs> Dobrze, że nie wybrałam innej, bo jednak dla początkującej osoby to jest naprawdę jednak wyzwanie. Podołałam temu wyzwaniu, całe szczęście miałam wskazówki od prawdziwego profesjonalisty, więc wiesz, starałam się jakby kontrolować tę jazdę jeszcze. Ale myślę, że z każdą kolejną będę mieć jeszcze większy fan, jeszcze większą zabawę, no bo trasa przygotowana jest naprawdę świetnie.
Wiesz co, zjechałem czerwoną i muszę powiedzieć, że jest ekstra, jesteś ze mnie dumna?
Zjechałeś czerwoną?
Tak, czerwoną zjecha- tak, tak, zjechałem czerwoną, e, mam wszystko nagrane, zobaczysz sobie, nie ma tego, tego.
Naprawdę zjechałeś czerwoną? A ona się tam nie łączy w jakiś sposób?
Wiesz co, mam ochotę zjechać jeszcze raz, co ty na to?
Wiesz co? Ja też! <laughs> Ale jedziemy razem, czy, czy już osobno?
To co? Możemy razem.
Dobra, dobra, to w takim razie wyjeżdżamy, a my widzimy się podczas kolejnego programu na dwóch kołach. Gdzie tym razem będziemy? Nie zdradzamy?
Nie, nie, nie.
Nie, nie zdradzamy. Po prostu bądźcie razem z nami. Na dwóch kołach, a póki co my na tych dwóch kołach, to znaczy najpierw koleją do góry, a potem na dwóch kołach na dół. Fajna zabawa, to po prostu Skolnity Wisła.
Do zobaczenia.
To jest to, czego mi brakowało.
On my way, on my way, on my way, ooh, ooh. On my way, on my way, on my way, ooh, ooh.